Halo? Jest tam kto?
Tak? Kto mi zajmuje linię?
Tu sierżant Sikorka! Jesteśmy pod silnym ostrzałem, potrzebujemy wsparcia z powietrza, odbiór!
Jakiego zwarcia? Odbiór.
Wsparcia!
Jakiego?
Powietrznego!
Powietrznego zwarcia?
Powietrznego wsparcia!
Podajcie mi, sierżancie Bażant, waszą dokładną sytuację.
Sierżant Sikorka, nie bażant! Jesteśmy pod silnym ostrzałem, potrzebujemy wsparcia z powietrza, odbiór!
Sikorka? Ja nie wiem, co to za bażant, ale niech kontynuuje ostrzał z tego powietrza. Macie na to zgodę, odbiór.
Jaki bażant? Żaden bażant, tylko Niemcy nas atakują i potrzebują wsparcia, odbiór!
Niemcy atakują waszego bażanta i potrzebują do tego wsparcia z powietrza? Wybacz, ale nie mogę wysłać im pomocy, jako że oni są jakby naszymi przeciwnikami i...
Jaki bażant? Jełopie, mówię ci, że nie bażant, tylko my jesteśmy pod ostrzałem! Potrzebujemy wsparcia z powietrza!
Przed chwilą mówiliście, że bażant, a nie wy jesteście pod ostrzałem.
Gówno mnie obchodzi jakiś bażant, człowieku! My tu się ledwo trzymamy, potrzebujemy wsparcia, odbiór!
Macie problem z gównem bażanta, bo się ledwo trzyma, sierżancie? Zaraz was przekieruję na plutonowego łyżkę, on jest ptakologiem.
Sami jesteście sobie problemem! Potrzebujemy natychmiastowego wsparcia z powietrza! Nie bażant nas atakuje, tylko Niemcy! To nie my atakujemy bażanta, tylko Niemcy nas atakują!
Sierżancie Sikorka, czekaj pan, bo mam drugą rozmowę.
Halo? Halo? Wo bist du, Hans?
Kto mówi odbiór?
Halo? Sprichst du Deutsch?
Ja nie szpresę w twój durny język. Rozłącz się pan, bo zajmujesz linię.
Tu sierżant Sikorka. Co z tym wsparciem? Odbiór! Halo? Was ist das, Sikorka?
Sikorka, czekaj, bo się Adolf włączył na linię.
Ich bin Johann.
Halo, Józek?
Tu Sikorka! Co z tym wsparciem? Dajcie nam posiłki, odbiór!
Sikorka, nie dostaniecie posiłku. Nie mamy na tyle żarcia dla was.
Niemcy nas tu rozniosą, potrzebujemy natychmiastowego wsparcia, odbiór!
Halo, Adolf, jesteście tam jeszcze?
Ich bin Johann.
Nic nie szkodzi, przestańcie ostrzeliwać Sikorkę, bo nie mogą się z nim dogadać. Johann, you must out your machina, because linię zajmujecie.
Grzmią tu trzy tygrysy, dajcie nam wsparcie, odbiór!
Jak grzmią, to znaczy, że burza będzie. Nie panikujcie, sierżancie Sowa. Gromnicę macie, to jak macie, to wystawcie, to może was najświętsza panienka obroni.
Potrzebujemy pomocy, człowieku, nie rób se jaj!
Ja nie robię se jaj, tylko Sikorka, ale nie mogę wam wysyłać kogoś więcej tylko dlatego, że bażant bombarduje Niemców i od tego nawet wam coś tam grzmi w waszym tygrysie.
On nie bombarduje Niemców, odbiór!
To Niemcy jego bombardują? Kurde, Sikorka, powinni na jakąś kloszem zamknąć, żebyście na linii nie zajmowali.
Głucho!
Dobra.